Witam serdecznie w tym drogim imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Akurat jestem na spacerku z moim wnukiem. Ładnie słoneczko zaświeciło. A tak sobie rozważam w myślach 18, 19 rozdział Mateusza. Tam Pan Jezus mówi o tym, że kto miłuje życie swoje, to je straci, a kto straci swoje życie, to je znajdzie. I tak rozważając, co to jest życie, życie to jest to wszystko takie moje wyobrażenie, mój plan, moja ambicja, moje chcenie, widzenie. I to jest moje życie. Teraz kto to miłuje, to to straci. Ale kiedy straci te swoje życie, te swoje plany, swoje wyobrażenia, swoje ambicje, swoje chcenia, umrze dlatego, to naprawdę życie znajdzie. Bo będzie wtedy nie jego wola, ale Boża wola. A <laughs> Boża wola jest zawsze najlepsza. I taki przykład podam. W 19 rozdziale on się zaczyna o tym, że pytają Pana Jezusa, czy wolno odprawić żonę dla każdej przyczyny. A Pan Jezus mówi, no jak było na początku, że stworzył Pan Bóg mężczyznę i kobietę, że opuści mężczyzna ojca, matkę, połączy się z żoną i staną się jednym ciałem, co Bóg złączył, to człowiek ma nie rozłączać. Ale faryzeusze mówią, a dlaczego Mojżesz pozwolił dać list rozwodowy? No pozwolił dla waszej zatwardziałości, dla zatwardziałości waszych serc. Ale od początku tak nie było. I to nasze życie to jest to serce takie zatwardziałe ze swoimi wyobrażeniami. To serce, które jest takie nieustępliwe. To są w tym sercu te złe myśli, niepoczciwe, niesprawiedliwe i to zatwardziałe serce nie ustąpi. Tą osobę, którą kochał, z którą takie chwile miłe przeżył ze swoją żoną, on teraz chce ją odprawić. On chce teraz rozwód. Z powodu zatwardziałości serca, z powodu tego, że jak Pan Jezus powiedział, nie umarł. No a Chodzi o to, co tutaj poprawić kocyk, już poprawimy. Chodzi o to, że człowiek musi umrzeć dla swojego ja, dla swoich wyobrażeń i kto miłuje życie, to straci je. I stracić to życie i odpuścić, przebaczyć, przyjąć na siebie winę i powiedzieć: no przebacz, moja kochana żono, wybacz. Ale człowiek ma taką tendencję, jak też czytamy w Słowie Bożym, gdzie apostoł Paweł zachęca: nie bądźcie chciwi próżnej chwały, jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdroszcząc. I człowiek ma takie pragnienie tej próżnej chwały, taka próżna, że a moje musi być na wierzchu. Ta zatwardziałość serca, nie, to twoja wina, a nie moja. No i jeszcze w tych rozdziałach 18 i 19, kiedy Pan Jezus porusza tam różne przykłady i uzdrawia, to Pan Jezus mówi też i o przebaczeniu. Mówi o tym, że nie 7 razy przebaczać należy, ale 77 razy. I to jeszcze przebaczyć nie z głowy, nie w naszych myślach, ale w sercu przebaczyć. Kto z serca nie odpuści, ten nie może być uratowany i zbawiony z serca. No i tu jest ta zatwardziałość serca, to nasze życie, to nasze wyobrażenie, ono, żeby umarło tak naprawdę i wtedy działa już nie moje myśli, nie moje wyobrażenia, ale Boże, bo ja już umarłem, już nie żyję ja, ale żyje Pan Jezus. I wtedy ja z serca, ale już tego nowego serca, jak mówi Pan Jezus, błogosławieni czystego serca. Oni Boga oglądają. To jest takiego nowego serca. To jest w Chrystusie nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, to wszystko stało się nowe. To jest z takiego serca, które się napiło żywej wody, tak jak ta Samarytanka się napiła żywej wody. I wtedy odpuszcza z serca. No jak to można sprawdzić, że człowiek jest gotowy odpuścić z serca? Otóż ja sobie zrobiłem taki sprawdzian, bo Pan Jezus w Ewangelii Łukasza, 6 rozdział, mówi, że należy miłować tą miłością doskonałą, tak jak Ojciec miłuje i zsyła deszcz dla wszystkich ludzi, dla złych i dla dobrych. I Ten sprawdzian polega na tym, czy miłuję wszystkich tak jak mój Ojciec Niebieski. Czy życzę wszystkim słoneczka i deszczu. Czy miłuję nieprzyjaciół. Czy błogosławię tych, którzy mnie przeklinają. Czy modlę się za tych, którzy mi robią krzywdę. Czy dobrze czynię tym, którzy mnie nienawidzą. I to może zrobić tylko człowiek, który ma nowe serce, które ma Boże serce. Nie chodzi o te serce, o pompę, która tłoczy krew, ale o te serce, gdzie na tronie jest Pan Jezus. I wtedy już Pan Jezus i Jego wola, Pan Jezus i Jego myśli, miłe, poczciwe, sprawiedliwe. To nie jest już te serce takie, jak to jest tam mowa o tym rozwodzie. Zatwardziałe serce. Dla zatwardziałości serca Mojżesz kazał napisać list rozwodowy, ale tak nie było od początku. Zatwardziałe serce. Wtedy nie było jeszcze tej możliwości za czasów Mojżesza, aby serce stało się takie Chrystusowe. Takie serce nie zatwardziałe, ale serce, gdzie nie moja wola, ale Twoja, Panie Jezu. Gdzie myśli nie moje, ale Twoje, Panie Jezu. I gdzie uczucia w moim sercu, Ty jesteś moim wszystko we wszystkim, kochaniem. Dla mnie jesteś i najcenniejszy, najważniejszy. I kiedy właśnie takie jest serce, to ono nie jest zatwardziałe, to serce. To serce nie jest zatwardziałe, ale, przepraszam, tu muszę poprawić, ale to jest serce, które odpuści, przebaczy. To jest serce, jak ogólnie mówi Słowo Boże, czyste serce. No niech nas Pan Bóg błogosławi w Panu Jezusie przy rozważaniu tych pięknych miejsc w Ewangelii. Jak mówi apostoł Paweł w liście do Kolosan, aby Słowo Chrystusa w nas mieszkało obficie. Chwała, alleluja. Z pozdrowieniami i życzeniem Bożego błogosławieństwa.
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierci moc. Jezus jest Panem, o halleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Halleluja, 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 alleluja, halleluja, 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 alleluja, halleluja. Niech Boży pokój, łaska nas nigdy nie opuszczają. W Panu Jezusie mamy wszystko, co jest potrzebne do życia i do pobożności. I w Nim mamy zaspokojenie wszelkich potrzeb, bo On jest tym krzewem winnym, tym szlachetnym krzewem, a my latoroślami i w Nim i z Nim możemy wszystko. Amen, alleluja. Pozdrawiam serdecznie.